Dzień dobry, witam Państwa, Sylwia Świeczkowska, firma elvita. Zapraszam Państwa na kolejny już komunikat jagodowy. Dzisiaj znajdujemy się na plantacji truskawki w powiecie brodnickim, województwo kujawsko-pomorskie. I tak na dobrą sprawę dzisiaj, drodzy Państwo, komunikat prawie w całości będzie poświęcony właśnie tej uprawie. Za nami okres takiej dosyć zimnej pogody z przymrozkami. Nad Polską praktycznie przetoczyła się fala tych przymrozków. I powiem tak, w zależności od lokalizacji, te uszkodzenia są w różnym stopniu. Tu na tej plantacji, na której jesteśmy po wcześniejszej jej lustracji, takich uszkodzeń mrozowych tutaj nie zauważyliśmy. W każdym bądź razie, szanowni Państwo, w przypadku, kiedy rzeczywiście te rośliny mogą być uszkodzone przez przymrozki, gdzie na pewno są też i osłabione, warto je zregenerować i nie czekać z tą regeneracją, tylko kiedy już widzimy, że jest coś nie tak, że ta plantacja jest słaba, jest osłabiona, należy ją wzmocnić. Tutaj Państwu chciałabym przedstawić jedno rozwiązanie. Jest to Ergostim XG. Jest to bardzo silny biostymulator, który wzmacnia roślinę, który bardzo mocno regeneruje tą roślinę, przywraca jej funkcje życiowe do równowagi. Dlatego też, jeżeli widzimy, że ta plantacja jest słaba, ten Ergostim jak najbardziej można zastosować. Inaczej się to ma oczywiście w przypadku plantacji pod osłonami zapewne, gdzie tych uszkodzeń jest znacznie mniej. Pewnie sytuacja jest troszeczkę inna na plantacjach, których tych osłon nie posiadają. I Ergostim, jeszcze tylko wspomnę, jak najbardziej można zastosować czy na plantacji truskawki, czy na plantacji porzeczki, czy też na plantacji maliny, bo rzeczywiście te rośliny mogą być osłabione po tych takich warunkach dosyć niekorzystnych dla ich rozwoju. Kolejną rzeczą, o której chciałabym Państwu już powiedzieć, to na pewno proces kwitnienia, który za chwileczkę się rozpocznie. I znowu na plantacjach, gdzie były one pod osłonami, ta wegetacja jest już znacznie szybsza niż tutaj, na tej plantacji, w której się znajdujemy, gdzie do procesu tego kwitnienia jeszcze chwileczkę, jeszcze chwila. Natomiast na plantacjach pod osłonami już to kwitnienie na niektórych lokalizacjach już rzeczywiście będzie za chwilę następowało. Dlatego też, aby zintensyfikować ten proces kwitnienia, wspomóc rośliny, które raz, że są osłabione Po tej fali przymrozków, należałoby je jeszcze dodatkowo wzmocnić. Więc z jednej strony produkt Ergostim, z drugiej strony takie kompleksowe rozwiązanie, które będzie bardzo mocno wpływało na ten proces kwitnienia, to produkt o nazwie SadBox Kwitnienie. Produkt ten ma wielorakie zastosowanie, bo raz, że intensyfikuje bardzo mocno, sprawia, że te zawiązki lepiej się będą utrzymywały nawet w tych mniej korzystnych warunkach klimatycznych. Dostarcza również składniki pokarmowe, dostarcza energii, która jest oczywiście bardzo potrzebna, ponieważ te procesy, podziały komórkowe, które będą za chwilę następowały, one będą bardzo intensywne. Dlatego też roślina tej dawki energii wymaga i musi ją otrzymać. Dostarcza jeszcze także inne składniki pokarmowe, wpływa na wzrost łagiewki pyłkowej, na rozwój tych organów generatywnych. Oczywiście proces taki bezproblemowy, który będzie przebiegał, proces kwitnienia, on będzie skutkował w lepszym zawiązywaniu tego owocu. Tak? Ten owoc będzie lepszy, będzie spełniał te parametry jakościowe. Dlatego warto, drodzy Państwo, wspomóc roślinę właśnie w tym takim newralgicznym momencie, jakim jest kwitnienie. SadBox Kwitnienie, drodzy Państwo, możemy zastosować zarówno, to jest to taki trochę produkt uniwersalny, ponieważ można zastosować i na truskawce, w uprawie truskawki, można zastosować w uprawie porzeczki, można zastosować też w uprawie maliny w celu właśnie stymulacji procesu kwitnienia, wsparcie procesu kwitnienia dla tych roślin. Kolejną rzeczą, o której chciałabym powiedzieć w dzisiejszym komunikacie, to rozpoczęcie nawadniania czy kroplowego, jeśli ktoś ma taką możliwość, czy też jeżeli ktoś takiej możliwości nie ma, no to gdzieś może dostarczyć wody poprzez deszczowanie. Wraz z nawadnianiem kroplowym, oczywiście, gdzie możemy dostarczyć tą wodę, gdzie te rośliny nie będą cierpiały na brak wody, można jednocześnie podawać składniki pokarmowe i tu już pokusiłabym się o dostarczenie czy to nawozu o wysokiej zawartości fosforu, ponieważ na niektórych plantacjach, tak jak na przykład na plantacji maliny, widzimy ten niedobór fosforu, te przebarwienia fioletowe na liściach widać, więc jak najbardziej można wspomóc rośliny i dostarczyć fosfor, ale czy też dostarczyć nawozu zbilansowanego o zrównoważonej ilości składników pokarmowych. Proponuję Państwu zastosowanie produktów z linii Hydrovita.
Są to nawozy o bardzo dobrej rozpuszczalności, o różnym składzie. Tak jak tutaj mówiliśmy o nawozie fosforowym, będzie to Hydrovita Active. Mówiąc o nawozie o zbilansowanej ilości składników pokarmowych, tu z kolei mówimy o Hydrovicie Balance. One dodatkowo zawierają również mikroelementy, które dodatkowo będą wzbogacały roślinę właśnie w te składniki pokarmowe. Jeśli chodzi o szkodniki na plantacji truskawki, to oczywiście dalej lustrujemy pod kątem obecności roztoczy oraz przędziorka chmielowca. Jeżeli zauważymy ich obecność, to tutaj Państwu polecam produkt Pestar 018EC. Oprócz tego, że może być stosowany w truskawce, to również może być stosowany w malinie. Na polu bez osłon oczywiście też trzeba lustrować pod kątem obecności tego szkodnika. Zaczyna się robić coraz cieplej, więc no, te szkodniki tutaj będą występowały, ale należy baczniejszą uwagę zwrócić w uprawach pod osłonami, w tunelach, gdzie no, ta presja tego szkodnika może być znacznie większa. Dlatego też Państwu polecam właśnie Pestar 018EC, gdzie może być również stosowany czy to w uprawie polowej, czy też w uprawie pod osłonami. O jeszcze jednej rzeczy chciałabym Państwu dzisiaj powiedzieć, mianowicie tylko wspomnieć w zasadzie szara pleśń. Choroba, która występuje corocznie, z którą corocznie walczymy, która corocznie może powodować bardzo duże straty w plonie. I tak jak w przypadku upraw pod osłonami, tam już, tak jak mówiłam, ta wegetacja jest już znacznie o krok dalej jak gdyby niż tutaj na plantacjach w polu bez osłon, gdzie już w tym momencie no to kwitnienie zaczyna się rozpoczynać, więc wraz z rozpoczęciem jak gdyby kwitnienia no, musimy rozpocząć ochronę przed szarą pleśnią. Chciałabym Państwu zwrócić uwagę na jeden produkt, SadBox Karmin, który oprócz tego, że jak gdyby zwalcza szarą pleśń, to jeszcze dodatkowo wspomaga roślinę, intensyfikuje jej procesy życiowe, ale także w momencie aplikacji Sadboxu Karmin rozpoczynamy bądź też uruchamiamy tą pompę wapniową w roślinie, dostarczamy już tego odżywczego wapnia, który będzie miał za zadanie polepszenie jakości owoców. Dlatego też, drodzy Państwo, warto rozważyć i już sobie zaplanować, jakie kroki będą poczynione w zwalczaniu szarej pleśni. W dzisiejszym komunikacie to wszystko. Ja dziękuję Państwu za subskrypcję i też chciałabym prosić o dalsze. Cóż, dziękuję ślicznie i do zobaczenia w następnym komunikacie jagodowym.